Szok i niedowierzanie. Termalika utarła nosa i zwyciężyła faworyzowaną Legię Warszawa 3-0. Podopieczni Piotra Mandrysza świetnie spisali się w starciu z utytułowanym rywalem. Bramki dla Termaliki zdobyli Kędziora, Miszak i Plizga.
Jesteśmy mega szczęśliwi z tego powodu, żeśmy wygrali z jedną z najlepszych drużyn w naszej ekstraklasie i to jest chyba taka nagroda dla całego zespołu, a więc pewnie bardzo to cieszy, no bo patrząc jakby na zespół, na kadrę i na całą otoczkę Legii, to byliśmy w tym spotkaniu tak naprawdę kopciuszkiem.
Tutaj przy pierwszej bramce determinacja Wojtka Kędziory spowodowała, że pech legionistów stał się naszym szczęściem. Wyszliśmy na prowadzenie, którego już do końca nie oddaliśmy, ale musieliśmy mocno na to pracować. Jestem pełen uznania dla chłopców, że te mniejsze umiejętności piłkarskie, tą determinacją, ambicją, bo tym musieliśmy się przeciwstawić i bardzo dobrą grą w defensywie.
Bo wiadomo, że to jest zespół, który tam ma w swoich szeregach pewnych siebie zawodników. No i dzisiaj mały kataklizm im zgotowaliśmy na boisku w Niecieczy.
Może nie wierzyliśmy, że taki wynik będzie, ale wierzyliśmy w to, że możemy dzisiaj fajnie zagrać. Może nie, ale że zrobić dobry wynik z tym zespołem, bo to są tacy sami ludzie jak my i boisko weryfikuje wszystko.
Nigdy jeszcze nie wygrałem z Legią 3-0, no raz jedynie po walkowerze, ale to nie zwycięstwo i bardzo się z tego cieszymy. Mam nadzieję, że to będzie dla nas taka duża psychiczna i mentalna odskocznia, że tym zwycięstwem rozpoczniemy jakąś dobrą serię.
W tabeli Ekstraklasy Termalika wskoczyła na 12. miejsce. W Global Boxing Tarnów do swojej zawodowej walki przygotowuje się Piotr Biś. Zawodnik wybrał tarnowską szkołę boksu, przygotowując się do walki, która odbędzie się podczas gali Sosnowiec Boxing Night.
Dobrze, że zacząłem tutaj współpracę z trenerem Aleksandrem Maciejowskim i klubem Global Boxing, bo oferują mi naprawdę świetne warunki, jak na <clears throat> małopolskie, nie tylko tarnowskie, a małopolskie warunki. Więc jestem tylko i wyłącznie zadowolony z tej współpracy. Mam nadzieję, że będzie ona trwała jak najdłużej. I cóż, no, pozostało mi tylko zaprosić Was na galę, która będzie 18 marca w Żyrardowie. Główną walką wieczoru tam będzie toczył Albert Sosnowski, były mistrz Europy, były pretendent do tytułu mistrza świata.
Głównym wydarzeniem gali w Sosnowcu będzie walka dwukrotnego mistrza świata wagi junior ciężkiej Krzysztofa Włodarczyka z Rosjaninem Walerim Brudowem. Okocimski Brzesko został wycofany z drugiej ligi. Ze względu na bardzo trudną sytuację finansową i organizacyjną zarząd Okocimskiego podjął decyzję o wycofaniu pierwszej drużyny z rozgrywek drugiej ligi. Od rundy wiosennej zespół rezerw będzie rywalizować w tarnowskiej okręgówce. Drużyna Okocimskiego w rundzie jesiennej uzbierała w drugoligowej tabeli 25 punktów, co dawało piwoszom 10. miejsce.